Dzień dobry, szanowni państwo, witam w Norvid TV. Dziękuję redakcji za udostępnienie rozmowy, którą miałem przyjemność przeprowadzić z panią Wandą Traczyk-Stawską, pseudonim Pączek, uczestniczką powstania, żołnierzem powstania, jak sama o sobie mówi, o rzeczach dla niej najważniejszych, o przywiązaniu do tradycji, do patriotyzmu, o szacunku do munduru, o tym, co należy zostawić następnym pokoleniom. Bardzo ciekawie mówi pani Wanda. Tę rozmowę nagraliśmy kilka lat temu, 1 listopada na cmentarzu Powstańców na Warszawskiej Woli. Wówczas dla Urzędu Dzielnicy ta rozmowa była nagrana, opublikowana. Dziś przytaczamy ją z okazji rocznicy powstania. Zachęcam do wysłuchania. Dzień dobry, pani Wando. Spotykamy się w szczególnym dniu, w szczególnym miejscu. Na Woli jest wiele cmentarzy niemal wszystkich religii. Rzymskokatolicki, prawosławny, protestancki, żydowski, cmentarze islamskie. Ten jest szczególny i w tym szczególnym dniu na cmentarzu Powstańców Warszawy można panią spotkać z oczywistych względów.
Oczywiście, ponieważ tu leży 104 tysiące ludzi. Jest to cmentarz wojenny, jedyny taki chyba w Europie, a może i na świecie, gdzie leżą razem żołnierze i cywile. W tym ponad 80 tysięcy cywili, około 10 tysięcy wojska, ale także leżeli Niemcy, także leżeli tu żołnierze radzieccy. No i jest dość spora ilość prochów Żydów.
No właśnie, ci ludzie tutaj nie mogą liczyć na gwiazdy na macebach, na krzyże, czy nawet na imię i nazwisko swoje. I pani robi tak wiele, by nie byli anonimowi, by pamięć o nich trwała.
To jest wykonanie, ja muszę wykonać rozkaz. W 1947 roku, kiedy wróciliśmy, mój oddział wrócił z obozów jenieckich do Warszawy, nasz dowódca najpierw zarządził mszę za poległych, a po tej mszy zebrał nas w takiej wypalonej kawiarni na Marszałkowskiej, gdzie powiedział, że wyznaczył Andrzeja Koryckiego, pseudonim Sowiecku, betonowego podchorążego i mnie, żebyśmy odnaleźli, gdzie pochowano, właściwie przeniesiono z pierwotnych grobów, które były wokół naszej kwatery. To była Sienkiewicza, 2, 1 i Baduena 2 oddział miał kwaterę i my żeśmy jako dyspozytywny generała Montera rzucani byli w różne miejsca, gdzie trzeba było albo łamiący się front podeprzeć, albo też atakować, żeby przejść przez więcej zająć miasta. I wtedy, kiedy koledzy, to była bliska Wola, Powiśle, Mokotów to już nie, ale za to była ta dzielnica Warszawa Południe, gdzie żeśmy też wzmacniali, jak toczyły się walki. I ponieważ po powrocie nie zastaliśmy w miejscach, gdzieśmy pierwotnie chowali kolegów, to znaczy w trawnikach, chodnikach dookoła kwatery, część zabrała rodzina, a część nikt nie zabrał, nie wiadomo, co się z nimi stało. No i my prosiliśmy Czerwony Krzyż, który miał wielkie zasługi w czasie powstania, jeśli chodzi o pamięć o tych poległych, to także szpitale notowały i oni też notowali, kto poległ, gdzie leży, tak? I Czerwony Krzyż nie twierdził, że ich nie ma na cmentarzu tym. Tak samo twierdziło miasto tu, ponieważ tu była rada dzielnicy, tak? I tak z jednego miejsca do drugiego chodząc, nie mogliśmy niczego uzyskać, ale robotnicy, którzy wykopywali z pierwotnych mogił moich kolegów, powiedzieli nam, że tu są pochowani 14 osób. Ale tu było zarządzenie PRL-u już takie, żeby chować powstańców, nie wpisując do księgi cmentarza. Ponieważ my do tej księgi nie zostali, moi koledzy nie zostali wpisani, rzecz była w tym, żeby udowodnić, ale jak można było udowodnić, kiedy chowaliśmy w czasie walki, tak? Dla mnie najważniejszym i najbardziej wstrząsającym dokumentem tego, jak to się działo, było to, że my pochowaliśmy naszego najlepszego kolegę, najlepszego strzelca oddziału, Zdziśka Wronę Groczkowskiego, razem z jego zniszczoną bronią.
Nie tylko mundur, ale zniszczona broń. Pytając tych robotników, którzy tam jeszcze wykopywali miny, dowiedzieliśmy się, że przenieśli ich na ten cmentarz. No i wtedy żeśmy się zaparli i dotąd żeśmy próbowali jakoś się z tymi władzami i z Czerwonym Krzyżem, bo już wtedy nie było Marii Tarnowskiej, hrabini, która w czasie powstania już gotowała i była jedną z najważniejszych osób. Ona negocjowała kapitulację Warszawy dla cywilów. I w ten sposób po wielu, wielu latach, po śmierci już Andrzeja, który umarł w 1980 roku, po śmierci potem Krysi, która umarła w 2005, dopiero wtedy dowiedzieliśmy się, zdobyliśmy z Czerwonego Krzyża dokumenty, na podstawie których są tu moi koledzy, mają swoje nazwiska. Ale to rozkaz brzmiał tak, że same nazwiska to nie wszystko. Rozkaz brzmiał, że mam im odnaleźć miejsca pochówku, dać w tym miejscu ich nazwiska i pseudonimy, ale także zadbać, żeby to miejsce było godne ich walki, ich śmierci, ich cierpienia.
To miejsce się zmienia. Wiem, że pomagają Pani w tym i władze miasta, i Towarzystwo Przyjaciół Woli, harcerze, których wiele, wiele środowisk, które Pani łączy po to, by ten rozkaz wypełnić jak najlepiej i to się dzieje.
I teraz się dzieje rzecz ostatnia. Ci, którzy tu leżą, a leży 104 tysiące, nikt o sobie nie może powiedzieć, bo albo jest w prochach, albo jest w tych wspólnych mogiłach, których jest tu 177, a w tym kurhanie, gdzie stoi teraz rzeźba, bo przed tym stał krzyż z rur żelaznych zardzewiałych, a w tym kurhanie leży ponad 50 tysięcy ludzi w prochach, 20 ton. Ten cmentarz jest chyba największym w Europie wojennym cmentarzem, gdzie leży równocześnie i ludność cywilna, i wojsko.
Pani Wando, chciałem jeszcze zapytać o to, co w przyszłości już niedługo. Jest Pani jedną z kandydatek do tytułu Warszawianki roku 2021.
Niebawem ogłoszenie wyników. Oprócz pani tam są dziennikarki, pisarki, działaczki społeczne, aktywistki. Czuje pani jak pani odbiera ten plebiscyt? Czy to są pani konkurentki, czy raczej wspólnie robicie coś, zresztą zasadami konkursu, by promować miasto, by sprzyjać wartościom takim jak prawa człowieka, bronić praw kobiet?
Mogę szczerze powiedzieć.
Tylko szczerze.
No to powiem, że ja już mam od miasta stołek. Znaczy nie od miasta, tylko od gazety.
No jest pani honorową obywatelką miasta, od gazety Stołek Wyborczy.
No, a tu najpierw honorowe obywatelstwo, potem stołek i bardzo potrzebuję, żeby nie głosowano na mnie, tylko na babcię Kasię.
Już zakończono głosowanie, ale rozumiem, że to pani faworytka, babcia Kasia.
Babcia Kasia, bo tak mnie z tą opaską nie będą nieść. Tym więcej, że ja bym była tak jak planuję na moście 11 listopada, to ja wtedy ujawnię, że jestem oficerem. Bo postanowiłam nie przyznawać się do tego, dokąd nie skończą się. Ale tam będę jako porucznik. No i niech próbują mnie stamtąd zabrać.
Sama pani wywołuje temat 11 listopada. Właśnie święto wyjątkowe, ale poprzez to, co się dzieje, nie możemy razem świętować. Pani tak pięknie wiele mówi o wspólnocie.
Ja przede wszystkim mówię o tym, co widziałam przed wojną jako dziecko. Widziałam te marsze, gdzie była taka atmosfera, że wszyscy byli roześmiani, szczęśliwi, że odzyskaliśmy niepodległość. Nie było żadnych wrzasków, takich okrzyków, które by przeciwko komuś.
Przeciwko komu?
To, co robi w tej chwili ta organizacja, to Dmowski w grobie się przewraca. Bo Dmowski był przyzwoitym człowiekiem. Chociaż się kłócił z Piłsudskim o kobietę i przegrał, to mimo to, kiedy była nawała bolszewicka, on dał wszystkich swoich ludzi na pomoc.
Wsparcie. A mogłaby pani porównać, bo przed wojną ogromnym szacunkiem czczono powstańców styczniowych. Podobna relacja wiekowa, 70 lat.
Dokładnie tak, tylko że oni mieli mundury, oni mimo, że to było, kiedy kraj był podzielony na trzy części, rozebrane przez Rosję, Prusy i przez Austrię. To w Austrii 2 lata, czyli w 65 roku, 1865 roku, już powstała organizacja powstańcza, która objęła opieką żony Poległych kolegów, także tych, którzy byli kalekami po powstaniu, ale przede wszystkim dzieci powstania. A my do dzisiaj tego nie mamy. Do dzisiaj.
To zadanie wykonania
To jest to, co jest dla mnie największą przykrością, największym ciężarem na sercu, że my po tylu latach, inna sprawa, że my żeśmy zostali sprzedani po prostu, oddani Związkowi Radzieckiemu, który nas okupował tyle lat, 40 parę lat, tak? Społeczeństwo się bardzo, bardzo się zubożyło. Po pierwsze formy wspólnej takiej jakiejś działalności, bo nie wolno się było ze sobą nam. A my powstańcy byliśmy cały czas za kruchym karłem reakcji, tak? Potem trochę zluźnili, ale do końca, dokąd byli, my byliśmy w takiej sytuacji, że nie mogliśmy studiować normalnie, że nie mogliśmy pracować normalnie. Stąd wśród nas nie ma bogaczy. Bardzo mało kto zrobił jakąś karierę i ma finanse. My jesteśmy biedakami i my nie mamy munduru. Mimo że pierwszy rozkaz Piłsudskiego, jeden z pierwszych, w 18 roku był taki, że powstańcy są starszymi braćmi wojska. I my tak liczyliśmy, jak kończyło się powstanie, że tak nas będą szanować jak tych, którzy z 63 roku, których pamiętaliśmy, jak szedł taki powstaniec w mundurze, że salutował mu najpierw jakiś żołnierz, potem jakiś pułkownik, a na końcu ja na własne oczy widziałam, jak listonosz to robił.
ojcami i kolegami.
To naprawdę była przekonana, że my jesteśmy tacy sami jak ci z 63 roku i zasługujemy na taki szacunek. A tu tymczasem ci, którzy są narodowcami, ubierają się, <clears throat> zakładają nasz święty znak, kotwicę. Kotwica kosztowała tyle najmłodszych harcerzy, bo to oni byli w sabotażu. Tyle Śmierci. Że nikt nie ma prawa oprócz nas nosić tej godności. Ale co mamy robić? Procesować się z nimi?
Ja myślę, że to trochę nawiązuje też do nauki, do wychowania. Pani wiele lat pracowała w szkole. A jak pani dzisiejszą szkołę postrzega? Obserwując oczywiście trochę z boku.
Proszę pana, najważniejsza dla każdego narodu jest młodzież. Taka jest przyszłość narodu, jak i młodzieży chowanie. To jest prawda, a nie jakiś tam frazes. I dlatego każda szkoła powinna być po pierwsze bezpartyjna. Tak jak i wojsko powinno być bezpartyjne. I u nas w tej chwili szkoły są na najgorszym poziomie chyba w Europie. Na najgorszym poziomie.
Przez to, że próbują być upartyjnione?
Jasne.
Trochę jest tak, ja się boję, bo mówi się o nowych formułach lekcji historii. Pani już wspominała o zaplutych karłach reakcji. Ja pamiętam, moje pokolenie uczono, że armia sowiecka to tylko sojusznicy, nie można było mówić o Katyniu, o 17 września. Ja się boję, że ta nowa historia, to z niej będą wygumkowane niektóre osoby, niektóre zjawiska.
Ja nie wierzę w to, że szkoły nie poradzą sobie. Jestem nauczycielką, która pracowała w szkole specjalnej numer 6, gdzie były dzieci, to był zaraz po wojnie, więc były dzieci i z dysleksją, i z porażeniem mózgowym, i dzieci, które były downami, wszystko razem, wszystko razem. I mimo to my potrafiliśmy sobie poradzić, my nauczyciele. Jak nauczyła mnie ja, bo ja tej piosenki nie znam, ale nauczyła moja najwspanialsza z koleżanek, Sabinka Adamska, takiej piosenki. Stalin wszystkich bojów naszych chwało, Stalin to młodości naszej czas, za Stalinem idzie naród nasz. I te downy szły, a one mają specyficzne głosy, wprost na tą komisję. Komisja w nogi. I żeśmy sobie radzili. Ja myślę, że współcześni nauczyciele też sobie poradzą.
To na pewno.
Ale trzeba, żeby rodzice wsparli nauczycieli.
To jeszcze mam do pani pytanie jako do żołnierza.
To
Czy miałaby coś pani, chciałaby coś pani powiedzieć dowódcom, żołnierzom, którzy bronią teraz naszych granic, może Straży Granicznej, tam gdzie jednocześnie na wschodzie, gdzie trwa kryzys humanitarny?
Tak.
Pani była uchodźcą, pani też była tułaczem i jest pani żołnierzem.
Byłam. Chcę powiedzieć tak, że na świecie żołnierz ma nie walczyć i zabijać, tylko być gotowy do tego, żeby pomagać. A te dzieci, które tam są, potrzebują pomocy. A żołnierz zawsze ma obowiązek przede wszystkim pomagać najsłabszym.
Dziękuję pani bardzo. Wiem, że pani nie da się zagłuszyć, pani nie da się załamać.
Nie dam.
Z panią lepiej niech nikt nie zadziera i zdrowia i siły życzę tyle, by jeszcze pani wszystkie zaplanowane swoje dzieła dokończyła i dała nam wszystkim przykład.
Nie dam, ale widzi pan już, ja już odchodzę.
Kolejka do pani.
Serdecznie, serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Ja też dziękuję i proszę, żeby pan wszystko to, co powiedziałam w tej gazetce waszej wolskiej, dla całej Woli, żeby mieszkańcy Woli wiedzieli, jaki mają skarb tutaj. To jest miejsce, które tak jak Hiroshima wypromuje Warszawę jako miasto pokoju. Ale musicie mi pomóc.
Dziękuję bardzo.
Wszyscy.
Może pani na nas wszystkich liczyć, na pewno. Dziękuję bardzo serdecznie.